Dzień dobry, kochani, witam serdecznie, kłaniam się niziutko. Witam. Ja zrobię pytam. Kochani, zapraszam do ćwiczeń. Gimnastyka na balkonie, kochani, przepiękna pogoda, słoneczko tak troszeczkę już mniej świeci, bo już grzało dzisiaj fa- fantastycznie. Znaczy tu na, na balkonie grzało, nie? <laughs> Bo tak jak szłam, wracałam z pracy, to tak, no bez czapki, czapkę niosłam w ręku, rozpięta, nie ma takiego wiaterku zimnego, nie zawiewa. Także jest przyjemna wiosenka się robi. Jak widzieliście, przebiśniegi pięknie kwitną, krokusy też już wychodzą. Dzień dobry, Bogusiu. A jak tam u ciebie? Krokusy też już? Przebiśniegi masz? Sandrusiu, dzień dobry. Dolny Śląsk, pozdrawiam. Moja droga, tu do, do Dolnego Śląska to tak rzut beretem. <laughs> Ja ode mnie z Mazowieckiego, z Polski do ciebie, to ile bym jechała, a tutaj to tak ho, ho, ho. Tereniu, witaj. Moniczko, dzień dobry. Witam panie, witam panów. Filipie, witam. Tak, kochani, mieliśmy fajny temat, jak to pewne osoby przychodzą do naszego życia po coś. A ja to uważam, że w ogóle, no jeszcze kilka ćwiczeń, że w ogóle jest tak, że na przykład pewne zdarzenia najpierw nas denerwują, a później się okazuje, jak to tak spojrzymy na to z perspektywy, że one nas do jakiegoś celu przeprowadziły, do takiego, który nam pomaga na pewne rzeczy spojrzeć. Okej, dobra, teraz kijek i w tą stronę. I tak to jest, kochani. No to tak jak jest u nas kolega z pracy, z innego działu, który no, przychodzi do naszego, bo tam u nas akurat współpracujemy z tym działem, bo to jest tak, że wiecie, są działy, które bezpośrednio współpracują i on, ja wiem, już tak z pół roku pracuje albo więcej. Taki był zawsze, no młody człowiek tam, trzydzieści parę lat. Posłuchajcie, i był taki zawsze cichy, znaczy cichy, spokojny, no taki małomówny, taki robił swoje. No to tak zawsze to, zawsze my tam a to zagadały, a to to, a to śmo. No a najlepsze było to, jak on, ja już kiedyś wspominałam, ale przypomnę, bo nie wszyscy może pamiętali. W pewnym, pyta, w pewnym momencie pytam się koleżanki, a jak on w ogóle ma na imię? A ona mówi, bo wiecie, mamy tutaj na przykład napisane, jest imię, ale na przykład jak ja mam M, kropka i nazwisko. Także no on też miał A, no. No to jak ma na imię? Ona mówi, nie wiem. No to następnym razem jak tam przyszedł, akurat jeszcze była możliwość ku temu, no to się go pytam. No ja jestem Magdalena, a ty? No to na mnie, no André. Znaczy, no, no to Sabrina, ja, Magdalena, nośmy się tam poprzedstawiali. A on tak, Ta Magdalena mu jakoś nie grało. To jak tutaj jest niemieckie imię? Torsten. Dla mnie, kochani, Torsten to ja pierwszy raz w życiu słyszałam w ogóle, że takie Hajko. Jest pan, jest męskie imię Hajko, żeńskie Hajke i jeszcze Torsten. No ten Torsten to, no to jakiś taki, dla mnie to jakiś król wikingów. No dobra. No ale do André, do celu. No i on tak słucha, słucha i ta, jak się pyta, ja mówię, no Magdalena. On tak, no nie mógł jakoś tak, nie wchodziło mu i tak mówię, no André, mówię, Maria Magdalena, bo to taka piosenka była, nie? Tu w Niemczech znana. A on tak nagle się rozpromienił i mówi, Maria, to tak jak moja córka, Maria Magdalena. I teraz jak się gdzieś tam spotykamy, czy jak przychodzi, to mówi, Guten Morgen, Maria Magdalena. No i, i tym sposobem zostałam, zostałam Maria Magdalena. Chociaż ja, kochani, ćwiczymy dalej. Teraz się podpieramy i nogi no, do góry. Kochani, i ja jestem Magdalena Izabela. A z bierzmowania Kinga w ogóle, jakby się ktoś pytał. <laughs> Ale także ta Maria Magdalena i to takie trochę, no tak na wesoło. No ale dlaczego o nim mówię? Posłuchajcie, od zeszłego tygodnia nie ten André, uśmiechnięty, zadowolony, w ogóle wchodzi z Sabriną, już widzę tutaj, to już taka komitywa, rozmawiają na wesoło, śmieją się. A ze mną jakoś taką ma, czy ze mną, no tak jakieś tam podstawowe rzeczy, tak? No ale posłuchajcie, no młodzież ze sobą inaczej rozmawia, prawda? No ja jestem poważniejsza osoba, ja mam całe trzydzieści sześć skończone. Nie, no jutro kończę trzydzieści sześć. Chociaż stwierdziłam, że w tym roku to może trzydzieści pięć bym skończyła. No ale okej. No i kochani, <laughs> ja mówię do niego dzisiaj, ale ty jesteś szczęśliwy od kilku tygodni, nie? Tak sobie pomyślałam, no przynajmniej kilka tygodni. No a ten się tak rozpromienił i tak, no nie przytaknął mi, ale się zgodził ze mną, nie? No i wyszedł, jeszcze z Sabriną porozmawiał. Ja mówię do Sabriny, no i co? A tak, ma nową miłość. <laughs> To fajnie zabrzmiało. <laughs> Kochani, także nowa miłość i nie trzeba. Dobra, teraz kochani, raz, dwa, trzy, cztery. Ćwiczymy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery. I jak to jest? Język. Język to przede wszystkim mowa ciała. To jest, posłuchajcie, jak człowiek, dlaczego człowiek jak jest za granicą i wśród y, obcokrajowców, bo to przecież obcokrajowcy są różne języki na świecie, przebywa, to szybciej się uczy, bo widzi daną sytuację, bo widzi daną czynność, wchodzi, wychodzi, widzi rzecz i to szybciej wchodzi do głowy. Ale jednak mowa ciała to jest międzynarodowa. <laughs> I tak, kochani, tak to widać, jak jest człowiek uśmiechnięty, zadowolony. I tak sobie później pomyślałam, bo takśmy, Sabrina tak się zastanawiała, od ile to już trwa, że on taki zadowolony. No i doszła, że trzy tygodnie. Ja mówię, wiesz, Sabrina, no faktycznie. Ale tak pamiętam, jak jeszcze był Grudzień, kochani, to taki był jakiś taki, no w ogóle jak tam kiedyś o tych dziewczynkach powiedział, bo to bliźniaczki w ogóle jest, są. Maria jest jedna, nie wiem jak ma druga, nie pamiętam na imię. Takie trzy, czterolatki tak, przynajmniej nam się wydaje, bośmy się nie dopytywały, nie? Bo to tak jak z rozmowy wyszło. To tak, no i Maria Magdalena i tak się śmieję. Ale posłuchajcie, no nowa miłość, tylko teraz jest pytanie, co to jest za miłość, nie? <laughs> A to już jest insza, insza. Okej, kochani. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Ale fakt faktem, jak to posłuchajcie, nie da się pewnych rzeczy ukryć. Tak jak jest człowiek zgryziony, zdołowany i to po prostu wszystko widać to samo, jak jest uśmiechnięty i zadowolony i widać zmianę. I widać zmianę. I ja tak właśnie sobie pomyślałam, to, że on jako ty kiedyś o tych dziewczynkach powiedział, bo to już było, posłuchajcie, już naprawdę parę miesięcy temu, gdzieś może koło listopada, nie, tam w październiku, to on, tak jak o tych dzieciach powiedział, to jakby tak, jak teraz tak sobie myślę, jakby te dzieci to gdzieś daleko były, jakby on nie był z nimi, posłuchajcie, nie znam sytuacji, broń Boże, tutaj nie chcę nic oceniać, nikogo, tylko tak, to taka obserwacja, o tak się dzielę z wami taką moją obserwacją. No i tak to jest w życiu. Tak się dzieje i zobaczcie, kochani, jak to czasem można było powiedzieć to czy tamto, a to nie można oceniać, bo człowiek nie wie, jak jest. Nie wie, jak, jak życie drugiej osoby wygląda, a z boku nam się wydaje, że jest może to, a może tamto. Jak to czasem nie? Taka ta ocena. I to tak sobie, tak samo jak nie chce, nie lubimy, gdy ktoś nas ocenia. Nie, bo to, posłuchajcie, to jest bez sensu. Co tam oceniać? To tak jak ktoś tam, ten, te, ci się poznali, pobrali, ale ci się rozwiedli. Posłuchajcie, a prawda zawsze gdzieś jest pośrodku. Oczywiście. Okej. No to tu poprawiony jest kręgosłup piersiowy, rozluzowany przez te ćwiczenia. <laughs> Alinko, witaj. <laughs> Danusia, Sylwusia, witaj. <laughs> No i dziewczyny, już mi się dzisiaj tak chciało. Już mówię, idę ćwiczyć. Może mówię na balkon, ale już oczywiście wykorzystuję jeszcze pogodę. Słoneczko już tam troszeczkę. No u mnie jest zachód słońca osiemnasta trzydzieści, kochani, to już pięknie, piękny, długi dzień. Okej, dobra, luźniutko. Teraz się tak trochę się poopukujemy. O, poopukujemy się. A wczoraj, kochani, była mojej koleżanki Riki. A, to fajna dziewczyna, fajna babeczka, super. No super, no tak. A tak jest, taką ma wiedzę o historii, o zamkach. O tym mówi tak, że mieszkała cztery lata w Regensburgu i jeździła do Monachium. I w tamtym, w Bawarii, wszystkie zamki zwiedziła. Wszystkie, jakie były. <laughs> Także przez te cztery lata, jak tam mieszkała, w każdy weekend czy na urlop jechała tam, gdzie jeszcze nie była w jakimś zamku.
Także całe okolice pozwiedzała. No pięknie. No i okej, dobra, teraz tu. I druga strona. Gabrysiu, dzień dobry. <laughs> Joasiu, witaj. Zofię witam też. O, dobra, teraz pod kolankami. Okej, kochani, a teraz stajemy i będziemy otwierać, podnosimy. Można się przytrzymać? Nie, może spróbuję bez trzymania. Podnosimy kolanko do góry, otwieramy, yy, kręcimy na bok, otwieramy bioderko. Do góry kolanko, w prawą stronę i opuszczamy. I zmiana. Lewa noga w, w lewą stronę, opuszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, dwa, <laughs> trzy, cztery. Podnosimy, skręcamy w lewo i dostawiamy trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, trzy, cztery. Raz, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Teraz uwaga, nasze ulubione ćwiczenie. Stopy szerzej na boki i robimy przysiad. Takie kucenia, kucanie. Taki kucamy, tak. <laughs> I tutaj łokciami rozpychamy, rozpychamy kolanka. Gdy chcemy to tak poćwiczyć sobie amuzą, bierzemy telefonik do ręki i sobie czytamy bieżące wiadomości, a nasze mięśnie sobie ładnie pracują. Ok. Ok, dobra. Moje ulubione ćwiczenie. Opieramy nogę na czymś stabilnym. <laughs> No ja tutaj mam podobno stabilny balkon, nie? Tak przynajmniej wygląda na taki jakiś stabilny. I raz. I dwa. No jaka się piękna pogoda zrobiła. I trzy. I cztery. Ale posłuchajcie, te krokusy to są takie niesamowite, bo tak no przebiśniegi to najpierw trochę liści, już tam jakiś łepek biały było widać, już tak trochę, już z tydzień są. A te krokusy dzisiaj sobie tak wracam z pracy i nagle patrzę, rano nie było, teraz kwitną, już wyszły do słońca. O.
A w parku to, no w parku przecież byłam w niedzielę. To jeszcze nie było, to teraz troszeczkę tego słońca, to zaraz też trzeba pójść, bo tam ho, ho tych krokusów. To tak jak w Holandii. W Holandii człowiek jedzie na rondzie, całe rondo w krokusach. Obok ronda krokusy. Tak to trzeba tam przyznać, że no tam jest inny klimat. Tam wiecie, zim nie ma, bo to jest przy morzu. No sam jako zima, tylko tego śniegu w tą zimę nie ma, nie i większego mrozu. Czasem tam się zdarzają raz na ileś. Okej. Okay. Zmiana nogi była w międzyczasie, bo ja tu, kochani, was zagaduję. <laughs> A zapomniałam powiedzieć, że trzeba zmienić nogę. O, młodzież ćwiczyła. I po ćwiczeniach wraca. To taki klub sportowy jest, posłuchajcie. Także już teraz zaczną się ćwiczyć. No, ćwiczą, ćwiczą na boisku. Okej. Teraz, kochani, dawno nie robiliśmy skłonów. Do góry ręce i robimy skłon. I dotykamy podłogi. Raz, dwa, trzy, cztery. I do góry ręce i ręce na bok. I teraz tak z przodu. Uwaga. Ręce do góry i robimy skłon. I kładziemy dłonie na podłogę. I do góry, ręce na dół. I wracamy. Do góry ręce, skłon do przodu. Opieramy dłonie na podłodze. Im się szerzej stanie na nogach, tym łatwiej oprzeć dłonie na podłodze. Podnosimy do góry. Robimy kółeczko rękami i wracamy do pozycji i wyjściowej. Do góry ręce. Robimy skłon. Opieramy się rękami o podłogę. Chwilę i do góry ręce. I z powrotem. Do góry ręce. Robimy skłon. Opieramy się dłońmi o podłogę. Chwila, raz, dwa, trzy. I wracamy. I ręce opuszczamy. I jeszcze tak dwa razy. Do góry ręce. Opieramy się o podłogę. Do góry wracamy. Z rękami do góry i ręce opuszczamy. I ostatni raz ręce do góry i robimy skłon. Opieramy się rękami o podłogę. Raz, dwa, trzy. I wracamy. I rękami. Ok, i teraz takiego troszeczkę luzu, bo to dzisiaj popołudniowa gimnastyka. I takie możemy zrobić sobie takich kilka kółek. Posłuchajcie, o, wymachy. O, jeszcze skrętów nie robiliśmy, to jeszcze zrobimy skręty.
A ja, kochani, piję sok z marchwi. Tutaj marchew kosztuje dwa kilo. A jeden, tak średnio, jeden czterdzieści to jest powiedzmy cztery pięćdziesiąt. Tak około sześć złotych, dwa kilogramy marchwi. Bo to tak wiecie, raz pięć dziewięćdziesiąt, a raz sześć trzydzieści, tak na polskie przeliczając, nie? I posłuchajcie, taki sok jest fantastyczny. Uff, sokowir, sokowirówki, tak. O. A robiłam w niedzielę barszczyk czerwony. Och, taki bar... Przywiozłam sobie buraczków z Polski, buraków czerwonych. Nagotowałam. Och, posłuchajcie, a ja też się tak ugotuję. Tak powiedzmy do godzinki mi się to gotuje, a później zestawiam na podłogę, na, na płytki i rano. I one, posłuchajcie, one tak troszeczkę się nagotuj, nagotują, ale później jak zostanie ten, postawię i na, na drugi dzień rano, to jest, posłuchajcie, taki kolor. Także ten kolor tak nabiera mocy, ten barszcz. O, dobrze, kochani. To tak jeszcze tylko ostatnie takie luzowanie. O, to tak ustami robimy. Wypychamy powietrze. To jest bardzo dobre ćwiczenie, kochani, tutaj na mięśnie ust. Można powiedzieć, że tak koń parska, nie? Nie wiem, czy inne zwierzęta też, ale <laughs> nie mam jak sprawdzić. Ale jak ktoś sprawdzi, to niech powie. I pozdrawiam <laughs> tym optymistycznym, takim natu- prosto z natury akcentem. Pozdrawiam was, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Kochani, do jutra. Bożenko, pa, do jutra. Pa. Jak to jest? Do lata, do lata, piechotą będę szła. Tak ja tu po balkonie będę szła, kochani. Tak, idę, idę, idę i pa.